Rozpaczliwy komunikat Anny Głogowskiej. Potrzebna jest pomoc, ciężko powstrzymać łzy na widok zdjęcia, które wstawiła. Anna Głogowska zamieściła w swoich mediach społecznościowych poruszający apel. Znana z czułego serca tancerka nie może patrzeć na cierpienie, dlatego zwróciła się do swoich obserwujących, by pomogli. W jakiej sprawie? Anna Głogowska ma ciężki okres. Trzeba przyznać, że przykre emocje ostatnio wyjątkowo trzymają się Anny Głogowskiej. Ta wciąż przeżywa żałobę po śmierci swojego ukochanego brata, Arkadiusza, który odszedł pod koniec maja. Mężczyzna raptem miesiąc wcześniej wziął ślub. Tuż po przekazaniu tych wieści otrzymała od swoich fanów ogrom wsparcia, za który później z wielkim wzruszeniem dziękowała. Nic więc dziwnego, że ma nadzieję, że i tym razem jej odbiorcy zmobilizują się do pomocy. O co prosi Anna Głogowska? Anna Głogowska udostępniła apel Fundacji Kundelek, która szuka domu dla skrzywdzonego przez los psa. Jak czytamy w informacji o zwierzęciu, zostało ono odzyskane ze schroniska owianego złą sławą, w którym zwierzęta miały bardzo ciężki żywot. Pięcioletnia suczka imieniem Halinka, bo to właśnie ona szuka domu, zmaga się z nadwagą, bo w poprzednim miejscu zaniedbano jej spacery. Jak widać na załączonym nagraniu, czworonóg jest dosyć wycofany. W opisie zaznaczono jednak, że cieszy się na ludzi i inne psy. Anna Głogowska sama pomogła zwierzętom. Anna Głogowska sama ma psa. To suczka rasy Hovawart, która wabi się Merida. Zwierzak regularnie pojawia się w jej mediach społecznościowych. Obydwie są niemal nierozłączne. Psiak to zresztą nie jedyne zwierzę, którym opiekuje się tancerka. Ma także w domu dwa koty. W jednym z wywiadów opowiadała, że przygarnęła je ze schroniska, do którego akurat chodziła pomagać. Nie ma wątpliwości, że sama pomogłaby Halince, gdyby tylko miała jeszcze taką możliwość.